Ha, według tamtego znaku stacja benzynowa powinna być gdzieś tutaj.
A według mapy jesteśmy w upiornym miasteczku, najbardziej nawiedzonym miejscu na wybrzeżu.
Nawiedzonym? Ach, chyba nudnym i niewartym odwiedzin. <laughs>
To krzyk nudy, co, Ben? Tego jeszcze nie słyszałam.
Mamy to!
Wyłaź, bohaterze.
A! Bardzo śmieszne. W ogóle się nie bałem.
Mówiłem wam, dzieci, dziadek zawsze wie, gdzie się tankuje.
Nie powinno was tu być.
Duch!
Nadal taki odważny?
Lepiej stąd odjedźcie,
E, odjedźcie, ale potrzebujemy paliwa, e, Karlu, przez C. A dlaczego nie przez K?
bo przez C.
A, to miło cię poznać, Karlu, przez C. Potrzebujemy benzyny i noclegu.
W tym mieście nie ma miejsca dla żywych, e, ani umarłych.
Ale jesteś straszny.
Ten hotel wygląda miło.
Jeśli nawiedzony przez pozaziemskie istoty dom nazywasz miłym, to śmiało. Nikt nie wytrzymał tu całej nocy. Nikt nie dotrwał do darmowego śniadania, bo zło przenika.
Śniadanie?
Oj, trzeba było tego nie mówić.
Ciekawe, czy smażą gofry. Wie pan może, czy... Panie Karl?
Okej, teraz jestem przerażony. Tankujemy i w drogę. Oj, tam nawet nie musimy tankować, ja popchnę.
Myślisz o tym samym, co ja?
Darmowe śniadanie.
Chyba nie uwierzyłeś w tę bajeczkę Karla. To taki chwyt był. Karl przez C pewnie sam prowadzi ten hotel. Przyciąga gości opowieścią o duchach.
I bum! Na koniec dorzuca ci darmowe śniadanie.
Okej, ja to widzę tak. Karl ma rację. Ewidentnie szczery z niego gość. Te oczy ma trochę dziwne. Nagle zniknął we mgle, także ja chyba wracam do gruchota. Aaa! Otwórz, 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 otwórz! Otwórz, otwórz! Otwórz, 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 otwórz!
Ben, mówię ci! To wszystko jedna wielka... Bójda?
Czym mogę służyć?
E, Karl przez C?
Jestem jego bratem bliźniakiem, Karlem przez K.
Widzisz? Tu nie ma duchów. Mówiłam, trzy najstraszniejsze pokoje poprosimy.
Pokój kosztuje pięćdziesiąt dolarów za noc. Płatność z góry.
Śniadanie wliczone w cenę?
Hmm, jeśli dotrwacie do rana.
Możesz spać w gruchocie, jeśli chcesz. Sam jeden.
Pośpiesz się, chłopaczku. Potwory pod łóżkiem już czekają.
A skąd pan to wie? A!
Przyspiesz trochę, Ben, bo guzdrzesz się jak jakieś małe dziecko.
Ja ci dam jakieś małe dziecko. A! Hmm, chyba któryś z gości zrobił nam żart.
Tylko wy tu jesteście.
To nie jest jedno z waszych łóżek, mam nadzieję.
Zabawne, ale nie. To zaczarowana skrzynia. Ma moc więzienia duchów. Jak uda wam się jednego schwytać, dodamy darmową telewizję.
Te obrazy na mnie patrzą.
W domu czaszek w Adrenalandii zawsze takie wisiały.
Yy. Potwory!
Podświetlone macki wycięte z papieru. Hm, dzieci nada. Szybciej.
Eee, słuchajcie.
Mam nadzieję, że pokoje będą wam odpowiadać. W razie potrzeby krzyczcie. W razie braku potrzeby też.
Nie wiem, czy wolę Karla przez K, e, A, czy Karla przez C.
Hej, czy tu na pewno wszystko gra?
Strach jest w twojej głowie, Ben. Idź spać. I śnij o darmowym śniadanku. Nie daj się ponieść swojej wyobraźni.
Mojej wyobraźni? Oj!
Odejdź.
O, możesz przestać wyobraźnią! O, parasolka. <laughs> Nic strasznego. Gałąź? Weź się w garść, Ben!
Odejdź już.
To tylko moja głowa, to tylko moja głowa, tylko moja głowa! Zegar? Bałem się zegara? A! To na pewno nie jest moja głowa.